Dzień dobry moi drodzy, witajcie na moim kanale Marta Sapielak D I Y Garden. Mamy połowę listopada i słuchajcie, u mnie dzisiaj rano przypruszyło śniegiem. Teraz się ociepliło, ten śnieg spadł, ale tutaj uwierzcie mi, było biało. Ja biorę się za wysadzanie tulipanów. Mam ich około pięćset sztuk i wszystkie moje tulipany powędrują albo do takiej podwyższonej skrzyni, albo będą rosły w donicach. Ja tulipany traktuję jako rośliny jednoroczne, bo większość z tych odmian, i ja już to zaobserwowałam, może tutaj inni y, moi obserwatorzy mają inne doświadczenia, ale z moich takich obserwacji wynika, że te tulipany jednak nie powtarzają już tak pięknego, bujnego kwitnienia jak w tym pierwszym roku. Te kielichy są po prostu marne i zazwyczaj idą w liście. Są odmiany, które powtarzają kwitnienie, ale ja akurat nie bawię się w takie tematy, bo no nie mam za dużo tego miejsca, a potem te wszystkie moje donice wykorzystuję na kolejne kwiaty takie sezonowe. Słuchajcie, oprócz tego, że będę wysadzać tulipany i opowiem Wam o tych tulipanach, mm, przepraszam Was, ale mój pies się denerwuje, to jeszcze Wam podpowiem, jak zrobić na przykład takie etykiety, żeby te tulipany sobie oznaczyć. Ja mam dwadzieścia sześć od, odmian, więc ym, potem, żeby wiedzieć i opowiadać Wam o tych odmianach, to też trzeba no, mieć gdzieś to zapisane. Najlepiej zrobić sobie takie etykiety, więc też Wam powiem. Pewnie się dziwicie, po co mi ten chochoł, po co mi te patyki tutaj w tej donicy. Słuchajcie, ciężkich donic nie przenoszę, bo one są po prostu za ciężkie dla mnie. Nie mam też tak y, miejsca, żeby je gdzieś pod zadaszenie dać, dlatego ja sobie robię, słuchajcie, zadaszenia nad tymi cebulami, żeby te cebule nie zamakały. Ale to będzie w dalszej części, także zapraszam na kolejny odcinek. Moi drodzy, tak jak Wam wspomniałam na samym początku, odmian tulipanów mam dwadzieścia sześć. Niektórych mam po pięćdziesiąt sztuk i te po pięćdziesiąt będą w, będę wkładać w wiklinowe kosze. Ja sadzę dość gęsto moje tulipany, żeby potem mieć piękny, efektowny bukiet i nie szukać tego kwiatka gdzieś tam między liśćmi, tylko po prostu podziwiać piękny, kolorowy bukiet kwiatów. Moje tulipany zaczęły przychodzić już gdzieś tam w połowie września i słuchajcie, zazwyczaj, zazwyczaj, może dość często, bo nie zazwyczaj, ale dość często tulipany przychodzą albo inne rośliny cebulowe przychodzą w nylonowych torebkach, dlatego warto te Tulipany przekładać sobie albo do kartonowych pudełek, ale tych pudełek nie zamykamy, tylko zostawiamy je otwarte tak, żeby to powietrze ciągle krążyło, albo do takich papierowych ym, torebek, których też nie zamykamy. Jak widzicie, moje torebki wszystkie są otwarte i tak te tulipany sobie czekają, no teraz już y, drugi miesiąc. Ostatnio y, udało mi się kupić sporą część cebul, właśnie tulipanów na promocji i słuchajcie, te tulipany były w tych swoich nylonowych torebkach, gdzieś tam jeszcze pod zadaszeniem albo w samym sklepie i one zaczynają, zaczynały już wypuszczać. No to widzicie, w jakich to warunkach te cebule są trzymane, także na to warto zwrócić uwagę. Przychodzą nam cebule, od razu przekładamy do toreb papierowych. Warto je sobie jeszcze podsuszyć, żeby tam nie było żadnej pleśni, żeby nam się wilgoci, żeby żadna pleśń się nie rozwijała. Zobaczcie, jakie tutaj już dość pokaźne kły są. Słuchajcie, dwadzieścia sześć odmian, można się nieco pogubić, dlatego ja sobie w tym roku wymyśliłam, że będę miała takie eko zero waste etykiety. Bardzo szybko się je robi, bo to są patyczki do lodów. Tutaj używam permanentnego markera, którym sobie opisuję, więc deszcz mi tego nie ściąga, nie będzie mi to roz-, tego rozma-, rozmazywał. No i oczywiście patyczki różnej długości. Słuchajcie, taki patyczek bardzo szybko się robi. Ucinacie sobie kawałek patyczka, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści centymetrów ostrym nożem przez środek na krawacie. Ja sobie już to rozkrojałam, żeby mi to łatwiej szło, bo te patyki akurat mam takie, tako, takie drzewo, że jest dość twarde i trzeba troszkę młotkiem postukać. I teraz jak zrobi nam się tutaj piękna szczelina, w tą szczelinę wkładacie sobie taki patyczek i zobaczcie, jakie macie piękne etykiety do oznaczania tulipanów. No a potem co? Na ognisko i wykorzystamy popiół właśnie drzewny do obsypywania, czy do posypania warzywnika, czy obsypywania cebulowych. Ja wykorzystuję popiół drzewny, na to też warto zwrócić uwagę, bo popiół drzewny ma w sobie właściwości antybakteryjne, więc bardzo dużo chorób grzybowych już na samej cebuli nam będzie zabijał, będzie chronił tą cebulę przed atakiem tych właśnie chorób grzybowych. A teraz mamy bardzo dużo wilgoci. Dlaczego ja też sadzę tulipany, staram się sadzić tulipany jak najpóźniej? Słuchajcie, jeśli macie w swoim ogrodzie bardzo ciężką, zbitą glebę i posadzicie te tulipany za wcześnie, a będzie ta jesień taka wilgotna, mokra, dżdżysta, bez słońca, to te tulipany, uwierzcie mi, ale zaczną obgnijać. Tak samo jeśli sadzicie sobie tulipany, wysadzacie tulipany do donic, to też te donice warto albo zabezpieczyć w jakiś sposób. I ja Wam pokażę, jak zabezpieczam, zabezpieczam moje donice, bo tych dużych po prostu nie przenoszę. Część z nich już jest pęknięta, gdzieś tam była uszczerbana, ale ja po prostu tego nie wyrzucam, tylko ustawiam w jednym miejscu i to po prostu sobie tak stoi i tak się trzyma. Ale warto takie donicę zabezpieczyć, żeby ta, ochronić tę cebulę przed nadmiarem wilgoci. Więc to jest jedna, jedna, z, jedna właśnie taka sprawa. Mniejsze donice oczywiście zaniosę do mojego foliaka albo gdzieś tam przestawię pod zadaszenie, żeby jednak ten deszcz nam nie zacinał. Ziemia powinna być wilgotna, ale nie mokra, nie przelana, więc na to warto zwrócić uwagę. No i co? Słuchajcie, z tych takich organizacyjnych tematów to chyba byłoby tyle. Zaraz Wam pokażę, jak ja będę tutaj te to tulipany wysadzać do tej długiej, podwyższonej skrzyni. Skrzynia była, ziemia w skrzyni, bo tutaj rosły dalie, była przygotowana po tym, jak wykopałam swoje dalie, na, nawiozłam mojego kompostu, poszedł obornik, no i w taką właśnie ziemię będę wysadzać. Oczywiście będę przysypywać. Można obtoczyć cebulę tulipanów w tym popiole drzewnym, albo można też zrobić rowek, posypać i właśnie w te posypane, obsypane popiołem drzewnym rowki włożyć cebulę tulipanów. To samo będę robić w donicach. I na sam koniec pokażę Wam, jak właśnie zrobić sobie takiego chochoła, na co zwrócić uwagę, bo też jest jeden, jeden taki trik, na który warto zwrócić uwagę. Także słuchajcie, ja biorę się za sadzenie i tak na szybko Wam pokażę, jak ja to robię. Moi drodzy, ja już uzbrojona jestem w moje robocze rękawice i będę wysadzać pierwszą odmianę. Pierwsza odmiana to jest odmiana No Name. Były cebulki na promocji. Opisane były jako tulipan różowy, więc po prostu kupiłam kilka sztuk, a dokładnie na tych etykietach przy każdej jednej odmianie wpisałam sobie ilość, tak żeby mniej więcej wiedzieć, jak tutaj zarządzać tymi moimi donicami. Więc jeśli mam na przykład po dwadzieścia, po trzydzieści czy po pięćdziesiąt sztuk, to będą szły większe donice. Jeśli mam po dziesięć czy piętnaście, to będą szły w mniejsze donice. No i teraz słuchajcie, mam też naszykowany popiół ziemi, oczywiście tyle, zawsze cebulę czy czosnków, czy narcyzów, czy tulipanów sadzimy na trzy długości takiej cebuli. Ja sobie tutaj ściągnęłam trochę tej ziemi, bo y, troszeczkę jej za dużo nasypałam, ale tą ziemią po prostu przysypię te moje tulipany. No i teraz tak, mam zrobiony rowek. Słuchajcie, biorę garść popiołu i każdy ten rowek posypuję tym popiołem. I teraz ten rowki obsypane popiołem będę wysadzać tulipany. Tak samo możecie zrobić z narcyzami, z czosnkami ozdobnymi, z krokusami, w zależności co tam sadzicie. No i teraz piętnaście cebul ląduje właśnie w te roweczki. Jeszcze mocno sobie je wcisnę. Sadzę tak, żeby cebula nie dotykała cebuli, ale dość gęsto. Tak jak Wam mówiłam, ja nie lubię oglądać pustych przestrzeni na rabatach, więc obsadzam to, te moje przestrzenie, te moje donice, podwyższone skrzynie dość gęsto. I staram się również tak, żeby cebula, czy to będzie donica, czy to będzie skrzynia, nie dotykała właśnie obrzeży skrzyni, żeby nie przejmowała, nie odbierała tej temperatury właśnie takiej, że z, dotykając takiego, takiej przestrzeni, a miała taką izolację, więc na to też sobie zwróćcie uwagę. Ja tutaj po kolei będę teraz wysadzać. Na sam koniec wszystko przysypię, tak jak Wam mówiłam, etykieta dość widoczna, żeby potem nie szukać w liściach na brzegu i obsadzę całą skrzynię. Jak obsadzę całą skrzynię, żeby Wam tutaj nie przeciągać, to Wam powiem, co będę robić dalej. <laughs> I zobaczcie, moi drodzy, tak wyglądają u mnie posadzone cebule tulipanów w skrzyniach. Zaraz się wezmę za sadzenie tulipanów w donicy, też Wam to pokażę. Jak widzicie, gęsto, mniej więcej, no taka tutaj jest około dwóch, o tutaj <laughs> dwa centymetry, dwa i pół centymetra odległości między jedną a drugą cebulką. Tutaj jest około piętnastu i w takich właśnie rozstawach ja sobie sadzę moje tulipany. Mam to już przepraktykowane, sprawdzone. Jak widzicie, ja wysypałam rowki popiołem. Jak macie dużo popiołu, to wcale nie zaszkodzi, jeśli posypiecie jeszcze tutaj po wierzchu tę cebulę, tak żeby no ty, tym popiołem na pewno nie, zas-, nie zaszkodzicie swoim cebulom, a ten popiół będzie, tak jak Wam mówiłam, chronił cebulę przed różnymi chorobami grzybowymi i e, dojadę do końca i będę przysypywać e, te tulipany ziemią. Słuchajcie, moi drodzy, długa donica z tulipanami już jest przygotowana. Teraz biorę się za obsadzanie tego kosza wiklinowego. Tutaj zawsze wchodzi mi pięćdziesiąt sztuk cebul tulipanów i żeby tego nie przenosić, bo jednak tych donic będę miała więcej troszkę niż w tamtym roku, a z miejscem też jest kiepsko, więc ta zostanie sobie tutaj na tej rabacie w warzywniku jak stoi, ale zrobię dla niej zabezpieczenie, więc bierzemy się za sadzenie. Oczywiście pierwsze co idzie, no to idzie popiół.
Czyli posypuję sobie całą donicę, tutaj obsypuję, słuchajcie, popiołem. Popiół jest wsypany i będę układać teraz tulipany. Słuchajcie, moi drodzy, tutaj mam taką odmianę Early Surprise i to jest odmiana, którą sobie zamawiałam w Dutch Bulbs. pięćdziesiąt sztuk. One były pakowane w takich foliowych torebeczkach po pięć sztuk niestety, więc trzeba było to wszystko rozerwać, ale zobaczcie, przyszły w połowie września i dwie są niestety już do wyrzucenia. Zrobiły się, jak widzicie, o, nie wiem, czy to dobrze widać, już Wam pokazuję. O, właśnie takie uschnięte. Więc mimo że my kupujemy sobie po pięćdziesiąt sztuk, to zawsze jakieś straty są i z tym trzeba się niestety liczyć. Czasami zależy też od jakiego dostawcy albo też producenta, ten odpad jest dużo większy i zdarzyło mi się, że na dziesięć cebul pięć było po prostu do wyrzucenia. No ale nic, tutaj mam pięćdziesiąt, więc zostało czterdzieści osiem i teraz gęsto będę sobie układać te cebule właśnie tutaj w tym koszu. A jak, słuchajcie, jak wszystko zrobię, to Wam pokażę tego chochoła, jak zrobić, jak zabezpieczyć. Także ja sobie działam. Moi drodzy, teraz nie pozostaje mi nic innego, jak zrobić jakąś osłonę i najlepiej wykorzystać sobie do tego gałązki różnego igliwia. Na przykład jeśli przycinamy sobie tuję jesienią, to gdzieś tam warto w takie zacienione miejsce odłożyć i wykorzystać potem te gałęzie, czy na przykład kupić kilka gałęzi, czy mamy z wycinania, z wycinki jakichś drzew, czy sąsiad coś usuwa, więc warto sobie przynieść takich gałęzi i mieć właśnie na zabezpieczenie donic, roślin w donicach, których nie możemy gdzieś tam przetransportować, a taka osłona będzie nam chroniła nasze, w tym przypadku cebulę tulipanów, przed nadmierną ilością wilgoci, bo ta wilgoć jednak będzie spływała i właśnie po ściankach, po tych, po tych gałęziach gdzieś tam na dół spływała poza tą wiklinową osłonkę, nie będzie wpływała nam tutaj do i zamakała samej ziemi z cebulami. Także potrzebny nam jest drucik florystyczny i oczywiście, słuchajcie, gałęzie. Ja mam jodełkę i tutaj sobie fajnie obkręcamy i robimy dachówkowo tak, żeby nam nie zacinało nic.
I słuchajcie, moje zabezpieczenie przed nadmierną ilością deszczu czy śniegu nad tulipanami posadzonymi w donicach, a donice zostawiam, nie chowam nigdzie, zrobione. I tak zrobię z wszystkimi tymi wysokimi donicami, które mam w ogrodzie i których nie sprzątam. Osłona gotowa. Byle do wiosny, kochani, byle do wiosny. Moi drodzy widzowie, ja mam dla Was niespodziankę w postaci kodu rabatowego. Kod rabatowy do sklepu Ewa w Ogrodzie na hasło Marta dwadzieścia dostajecie dwadzieścia procent zniżki na wszystkie cebulowe, w tym wszystkie miksy. Kod rabatowy oczywiście nie łączy się z innymi promocjami, o tym należy pamiętać, i obowiązuje tylko dzisiaj, czyli siedemnastego listopada do północy. Mając ten kod, wpisując kod Marta dwadzieścia, tak jak wspomniałam, dwadzieścia procent zniżki na wszystkie tulipany, narcyzy, żonkile, czosnki ozdobne, więc jeśli ktoś jeszcze nie zakupił e, cebulowych i się waha, a chciałby ko-, skorzystać z promocji, to słuchajcie, zapraszam do sklepu Ewa w Ogrodzie i razem ze mną możecie posadzić wszystkie te cebule, mając cały ten instruktaż, jak ja sadzę moje tulipany i jak, jak, jak ja o nie dbam. Zapraszam serdecznie, korzystajcie. Moi drodzy, ja wysadziłam część moich tulipanów. Zaraz biorę się za obsadzanie tej donicy, tamtej z tyłu. Za mną na środku warzywnika też rosną tulipany, ale tam tulipany są posadzone razem z bratkami i z niezapominajkami, więc ten chochoł jest zrobiony troszeczkę wyżej. Zaraz Wam jeszcze Wam na sam koniec pokażę, jak to w tamtym, w tamtej kwestii rozwiązałam, bo niestety nie możemy zrobić tego chochoła do samego dna donicy, żeby te rośliny zielne miały jednak dostęp do powietrza i to powietrze ciągle tam krążyło, żeby nie doszło do żadnych chorób grzybowych, żeby się nie wdarła pleśń i tak dalej, i tak dalej. Więc też Wam to pokażę już na sam koniec. Pokazałam Wam, jak zrobić piękne etykiety Zero Waste, czyli wykorzystaj to, co masz pod ręką. No i cóż, bardzo dziękuję, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. Zostawiajcie komentarze, dzielcie się waszymi doświadczeniami w uprawie właśnie tulipanów w donicach. Zobaczcie, ja tutaj mam na przykład taką donicę żeliwną, którą będę obsadzać. Wczoraj zawiozłam do mojego kolegi i wywiercił mi dziury, bo niestety ta żeliwna donica nie miała osłonki. Będę wysadzać tulipany w takie donice gliniane. Tutaj wchodzi po pięć sześć sztuk.
Więc jest naprawdę dużo pracy jeszcze przede mną. Ja zaraz idę naszykować gorącej herbaty, popiję sobie herbaty. Życzę Wam bardzo miłego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. A i nie, zap- nie, za, za, nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, moi drodzy. Do usłyszenia, dziękuję. I tak jak Wam mówiłam, na sam koniec już ta donica tutaj dziewięćdziesięciosześciolitrowa to jest donica. Też jej nie mam jak sama przenieść, więc yy, też jest taki chochoł zrobiony, ale zobaczcie, ten chochoł jest zrobiony na takiej wysokości, tak żeby te bratki niezapominajki, e, turzyca tutaj włosista miały dopływ ciągle powietrza, żeby to powietrze krążyło. Natomiast tutaj w samym środku e, mam posadzone właśnie tulipany Sara Raven, więc czekam, kochani, czekam, czekam, czekam wiosny, niech to wszystko buchnie, bo większość moich tulipanów właśnie będzie tutaj w warzywniku w donicach. Do usłyszenia i raz jeszcze dziękuję.